Cześć, cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę z takim miksem w sumie zdrapek za dziesięć euro, coś mnie tak właśnie naszło na te zdrapki. Myślałem o zdrapce Cash piętnaście, ale sobie myślę, może damy jej troszeczkę przerwy i wziąłem tutaj cash za dziesięć euro. Do tego mamy zdrapkę Win for Life za dziesięć euro. Najwyższa wygrana to pięć tysięcy euro wypłacane miesięcznie przez całe życie, także taka dożywotnia pensja. I tutaj mamy zdrapkę Subito za dziesięć euro. Do tego dobrałem jeszcze tutaj za dwa euro zdrapkę Win for Life i zdrapkę dwadzieścia razy The Money. Także taką mamy dzisiaj inwestycję trzydziestu czterech euro. Za chwileczkę zobaczymy, czy dobrze zrobiłem, kupując te zdrapki. Numerki mamy tutaj, tutaj mamy tutaj numerek trzeci, także jeden, jeden z takich szczęśliwszych moich numerków. Tutaj mamy dziesiątkę, piątkę, czternastkę i trzynastkę. Także takie mamy dzisiaj numerki. Trzymajcie mocno kciuki. Mam nadzieję, że dzisiaj również wyjdziemy na plusik i zabieramy się za draping. Tak więc zaczynamy. Tutaj zaczniemy oczywiście od tych zdrapek najtańszych. Tutaj mamy dwie gry. Pod gwiazdką szukamy, mamy naszą wygrywającą liczbę, mamy siódemkę i szukamy w polu obok. Mamy tak dwójkę, jedynkę i czwóreczkę, także ta gra niestety przegrana. Mamy jeszcze jedną grę. Tutaj szukamy dziewiątki. Mamy tak piątkę, trójkę i mamy dziewiątkę, także moi drodzy, mamy tutaj wygraną, bardzo fajnie, fajnie się zaczyna. Ostatnie odcinki, jak i cały maraton był mega szczęśliwy, także mam nadzieję, że ta passa tutaj się utrzyma jak najdłużej. Może tutaj zmienię sobie drapak, bo coś, coś mi się tutaj ślizga, także zobaczmy, co tutaj mamy. Pod dziewiątką mamy dwójeczkę, ale oczywiście jeszcze mamy tutaj mnożnik, także zobaczmy, czy tą wygraną jeszcze pomnożymy. Wow, i mamy razy trzy, także mamy tutaj sześć euro, super. sześć euro mamy, także mamy tutaj szósteczkę, także bardzo, bardzo fajnie. Bardzo miłe takie rozpoczęcie. Teraz zdrapiemy zdrapkę Win for Life za dwa euro. I zobaczmy, czy ta zdrapka również będzie wygrana. Tutaj mamy nasz wygrywający symbol i mamy takie lody, także szukamy takich lodów. Mamy tak słoneczko, palmę Parasolkę. No i tutaj mamy drinka, także niestety do wygrania były takie fajne kwoty. Także niestety ta zdrapeczka przegrana. Teraz zabieramy się za zdrapki za dziesięć euro. Także idąc tropem Win for Life, może teraz zdrapiemy zdrapkę za dziesięć euro. Tutaj mamy aż cztery, nie, trzy gry, co ja mówię. Zdrapeczka z numerem dziesiątym i drapiemy. Także drapiemy. Tutaj podobne zasady, tylko mamy po dwa symbole na grę. Także tutaj mamy statek i mamy koronę. Także szukamy takich symboli i zobaczmy, czy coś tutaj znajdziemy. Mamy tak samochód, zegarek, skarbonkę i globus. Także no tutaj niestety pusto. Teraz gra numer dwa. Tutaj mamy takiego bucika na obcasie plus kalkulator. Także szukamy takich symboli. Mamy tak plik pieniędzy, samolot, kieliszek i pierścionek. Także no niestety druga gra również przegrana. I mamy trzecią, ostatnią, także zobaczmy, może w trójeczce coś nam uda się upolować. Tutaj mamy taki naszyjnik plus złoto, także szukamy. A mamy prezent, tron, diament i save. Także no niestety dzisiaj zdrapeczki Win for Life pechowe. Zarówno malutka, jak i duża zdrapka przegrały, także no niestety. Teraz może zdrapiemy Subito. Tutaj mamy aż cztery gry. Tutaj również przybliżę. Zdrapeczka z numerem piątym. W pierwszej grze szukamy trzech takich samych kwot. Mamy tak czterysta tysięcy, dziesięć tysięcy, dwieście pięćdziesiąt, trzydzieści. Jak na razie wszystko różne. Stóweczka. O, trzydzieści po raz drugi, jak najbardziej. Tutaj mamy czterysta, czterysta tysięcy po raz drugi, pięćset po raz pierwszy i sto po raz drugi. Także no niestety pierwsza gra przegrana, gra numer dwa. Tutaj szukamy trzech takich samych wyrazów. Mamy fun, cool, summer, relax, relax po raz drugi, Tutaj mamy Joy, Dream. O, po raz drugi. Czy będzie po raz trzeci? O i niestety Joy po raz drugi. Także tutaj trzech wyrazów nie mamy. Do wygrania było dwieście pięćdziesiąt euro. No szkoda. Przechodzimy dalej. Tutaj mamy jeszcze trzecią, czwartą grę. Także zobaczmy. W trzeciej grze szukamy trzech takich samych symboli. Mamy tak planetę Ziemię, powiedzmy. Tutaj mamy kwiatka, rakietę, samolot, parasolka, parasolka, palma. Tutaj mamy Ziemię po raz drugi i rakietę po raz drugi. Także tutaj niestety <laughs> wygranej nie ma. Do wygrania była główna wygrana. No szkoda, może kiedyś się nam uda. I gra czwarta. Tutaj szukamy dwóch wygrywających symboli. Tutaj mamy tak monety plus diament, a mamy złoto, pełny portfel, safe, garniec złota, skarbonka i ostatnia szansa, plik pieniędzy. Także niestety ta zdrapka również przegrana, także no kiepściutko, jeśli chodzi o zdrapki za dyszkę, chyba że ostatnia zdrapka z numerem trzecim, zdrapeczka cash, odwróci dzisiejszy los drapingu. Tutaj mamy nasze wygrywające liczby oczywiście i szukamy w polu obok. Tych liczb mamy tutaj sporo. Mamy takie liczby jak dwadzieścia siedem, dwanaście, jedenaście, dziesięć, trzydzieści dwa, dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć i osiemnaście. Także tutaj mamy trzy liczby tak za koleją. Ponadto jak znajdziemy naszą wygrywającą liczbę, to możemy wygraną pomnożyć. Tutaj mamy mnożnik. Także trójeczka do boju. Mam nadzieję, że trójeczka tutaj okaże się szczęśliwa. Zaczynamy tak obokiem dwadzieścia osiem, kolejna liczba trzydzieści cztery, również obok. Dziewiątka, no same oboki. dwadzieścia jeden, trzydzieści, no szkoda, że trzydziestki mi tutaj nie dali. siedemnaście, także no również niestety obok. Kolejny rządek, mamy tak trzydzieści siedem, czternaście, trzydzieści osiem. W kolejnym rządku mamy tak szesnaście. Szesnastki niestety nie widać, piętnastki również. dwadzieścia. dziewiętnaście, no niestety również bliziutko. Dwójeczka. I jeszcze tutaj dwadzieścia dziewięć. Kolejny rządek. Mamy tak trójeczkę, tak jak numer zdrapki. No szkoda, że trójki tutaj nie szukaliśmy. trzydzieści jeden bliziutko. dwadzieścia sześć również blisko, także no zdrapka oboków niestety. Kolejna liczba sześć. trzydzieści sześć, no niestety również blisko. dwadzieścia trzy, no również blisko. No i co, może tutaj dacie jakąś wygraną. Mamy tak czwórkę, czwórki niestety nie ma. dwadzieścia dwa również nie ma. I ostatnia szansa. Mamy niestety ósemkę. Także niestety zdrapki dzisiaj nie dopisały. No w sumie te wszystkie za dyszkę, no to tutaj pechowe dzisiaj. Niestety nie miałem dobrego nosa, jeśli chodzi o zdrapki za dziesięć euro. Może mogłem zakupić zdrapki za piątkę, no nic. Mamy tutaj na osłodę jedną wygraną. Fajnie, że tutaj właśnie trafił się mnożnik razy trzy. W ten sposób mamy tutaj sześć euro. Także sześć euro z trzydziestu czterech. Także no niestety dzisiaj duży minus, minus dwadzieścia osiem euro. Ale zważając na to, że ostatnie odcinki były na super plusie, to tutaj naprawdę, e, nie ma co tutaj się przejmować tym wynikiem. Mam nadzieję, że ta passa troszeczkę gorsza tutaj szybko odejdzie i powróci ta super passa, gdzie pojawiały się super wygrane i drapingi na plus. Także mam taką nadzieję. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawiajcie łapeczki pod filmikiem. Będzie mi bardzo miło i widzimy, słyszymy się niebawem w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa!